Sia lodato Gesù Cristo, sempre sia lodato. Będzie w języku polskim i włoskim. Ci sarà polacco, italiano. Kochani moi, dzisiejszy pierwszy piątek miesiąca Wielkiego Postu. Tak jak mówiłem, bardzo pragnąłem, aby właśnie ten pierwszy piątek iść przez Warszawę z krzyżem Jezusa, aby przede wszystkim czasem i w milczeniu, niektórzy spoglądają, do niektórych mogę podejść, próbuję podejść, ofiarować obrazek Matki Bożej, świętego Charbela. I tak ten pierwszy piątek rozpoczynam tutaj przy kościele świętego Stanisława Kostki na Żoliborzu w Warszawie, gdzie za mną grób księdza błogosławionego Jerzego Popiełuszki. Modlitwa tutaj wspólna to niezwykła łaska. Wiemy, że On przeszedł drogę krzyża, ofiarował swe życie Bogu całkowicie za każdego z nas, za Polskę, ale ukazał nam, jak być odważnym do końca, jak być gotowym nawet życie dać, by bronić wartości, by bronić tego, co święte, życia ludzkiego. Zło dobrem zwycięża i to jest to przesłanie, które chyba by jest najważniejszym, jakie pozostawia nam ksiądz Jerzy Popiełuszko, a zwłaszcza w tym czasie, kiedy tyle zła. Dzisiaj pragniemy w tej modlitwie tutaj, gdy rozpoczynam drogę przez Warszawę, dzisiaj i może jeszcze w Niedzielę Palmową, by jeszcze w różne miejsca, jeszcze Kraków, ale by tutaj przy tym grobie raz jeszcze mówić: błogosławiony księże Jerzy, przyjdź nam z pomocą, przyjdź nam, tak bardzo potrzebujemy, może jeszcze bardziej dzisiaj Twojej pomocy niż wtedy, w tych latach, w których żyliśmy, latach właśnie prześladowania, komunizmu, a dziś w tych naszych latach wolności tyle jest prześladowania Kościoła. Dziś kolejna informacja, że w Rzeszowie znów pobito kapłana. Wiemy w tych dniach również wiele złości, wiele nienawiści w stronę Kościoła. Dlatego tym usilniej prosimy Cię, błogosławiony, święty księże Jerzy Popiełuszko, przyjdź nam z pomocą. Są razem ze mną też i nasze promyki świętego Charbela, bo dzisiaj wracają już do Italii. Dlatego razem ze mną się modlą i pójdą dziś przez Warszawę Ojciec i córka razem, ale modlą się za Włochy, za wszystkie rodziny tam. A więc teraz dwa słowa po włosku i znów wrócę do języka polskiego. Cari fratelli e sorelle, allora come vedete sono qui davanti al santuario, santuario di San Stanislao, a Żoliborz, zona di Varsavia. Siamo a Varsavia. Dietro di me vediamo la tomba di Beato Don Jerzy Popiełuszko, sacerdote martire. Ricordiamoci soltanto quello che quando era sacerdote in questa chiesa qui, che è al fianco, negli anni '80, venivano in questo luogo migliaia e migliaia di persone. Era ancora il comunismo in Polonia, ma lui incoraggiava la gente, era coraggioso. Sempre le sue parole e quella frase, il male dobbiamo vincere con il bene, con il bene. Guardate com'è attuale oggi, soprattutto oggi, a quando siamo in questa difficoltà, tanta gente diventata anche cattiva. E come reagire? Ci viene spontaneamente forse la voglia di reagire anche con la rabbia, con diciamo vendetta. Ma no. Beato Don Jerzy Popiełuszko, martire sacerdote, chiede noi di vincere con il bene. E proprio in questo 19 ottobre 1984 è stato ucciso, è stato buttato nella Vistola, l'hanno messo le pietre nel saio e il suo corpo era così tanto picchiato, massacrato, ma morto perché amava Gesù, perché si è donato pienamente Lui. È morto per nostra libertà. E qui c'è sua tomba. E sono molto contento che io in questo primo venerdì del mese, Quaresima 2021, è vuoto, non ci sono pellegrini, perché pandemia, ma la storia resta. E sono felice che Martina, Giuseppe, che stanno tornando in Italia, oggi pregano ancora prima di partire davanti a questa tomba. Pregheremo insieme fra poco.
Moi drodzy, więc dzisiaj w ten pierwszy piątek miesiąca szczególnie więc polecamy wszystkie rodziny, abyśmy właśnie, kiedy spoglądamy w Najświętsze Serce Jezusa, abyśmy właśnie w tym sercu Chrystusa odnajdywali własne życie, życie bliskich, każdego z nas. W Nim byśmy byli zanurzeni, w sercu Chrystusa. Przede wszystkim prosimy o pokój, miłość w rodzinach. O święty Jerzy Popiełuszko, za chwilę odmówię tę modlitwę na koniec, nim wyruszę z krzyżem dalej przez Warszawę. Chcę prosić, błogosławiony księże Jerzy, abyśmy byli ludźmi odwagi, ludźmi pełnymi jedności, zjednoczeni, tak jak wtedy, przed laty, tu razem. Było ciężko, a może dziś jest jeszcze ciężej. Dlatego tym bardziej bądźmy razem. Prosimy Cię, błogosławiony księże Jerzy, który oddałeś życie z miłości do Jezusa, z miłości do Ojczyzny, by bronić tych wartości, których tak bardzo nam nieustannie potrzeba, a zwłaszcza teraz, kiedy te wartości są tak niszczone, jakże prześladowani ci, którzy bronią tradycji Kościoła, tego pierwszego, autentycznego, tego Kościoła wiernego nauczaniu świętych Jana Pawła II. Tak bardzo więc chcemy tu dziś też przy grobie świętego, błogosławionego księdza Jerzego polecać wszystkich kapłanów, nas, siebie samego i cały też katolicki Kościół Narodowy chce wszystkich kapłanów i biskupa naszego Adama i każdego, kto jest otwarty, by przyjąć drugiego człowieka z miłością. Tak jak święty ojciec święty Franciszek w tej chwili jest w podróży, w 33. podróży apostolskiej. Zobaczcie, 33, jak lata Jezusa. Właśnie zmierza do Bagdadu, wyruszył z lotniska. Patrzyłem na zdjęcia z Rzymu, przypominając sobie te różne też pielgrzymki z Ojcem Świętym Janem Pawłem II, z Benedyktem XVI. Ojciec Święty jedzie, by wesprzeć braci tam w Iraku, każdego, by mieli siłę życia, by mieli właśnie pragnienie pokoju. I o to my też się tu modlimy i za Ojca Świętego polecamy Go całym sercem. I jeszcze nim odmówię modlitwę i wyruszę dalej, to jeszcze w języku włoskim. Ale poczekajcie jeszcze na modlitwę tu przy grobie i pomyślcie o swojej intencji. Za chwilę ją odmówię. Allora, cari fratelli e sorelle, è quanto importante di essere uniti insieme in questo periodo. Venite qui vicino. Właśnie pytam ich, o co prosimy, cosa chiediamo, Beato Don Jerzy?
In questo momento chiediamo che lontani sicuramente si può allontanare il coronavirus e ci faccia guarire tutti da questa terribile malattia.
Pytam się, o co prosimy księdza Jerzego. Mówi oczywiście, żeby ten koronawirus, ta pandemia odeszła. Martina?
Che sì, sicuramente ci liberi da tutti i mali e che non si perda mai la speranza, la fiducia in Dio, che si abbia come primo punto di riferimento Gesù Cristo e mai l'uomo, anche se la scienza, l'uomo e l'intelligenza sono sicuramente importanti, però in primis ci deve essere Dio e solo Lui e sua madre.
Più voce, più alta. A więc mówi właśnie, pytam Martina, mówi, prosimy właśnie, aby każdy człowiek przyjął Jezusa jako najważniejszy w życiu, pierwszy. Oczywiście ufamy nauce, możliwościom człowieka, ale żeby nie człowiek był na tym miejscu Boga. Odnajdują lekarstwo może na wirus, na różne choroby, ale by był Chrystus na pierwszym miejscu, to On jest tym, który najlepszym jest lekarzem i On uwalnia od wszelkiego zła. O to prosimy. Allora, bellissimo questo, perché vedete quanto questa unione, preghiamo per Italia, per ogni famiglia, per ciascuno di voi. Adesso lo dico la preghiera conclusiva. Io ho baciato, diciamo, la tomba, io penso che anche voi, nel nome di tutti gli italiani, venite a baciare con me la Polonia, Italia. Preghiamo in questo momento dopo la preghiera, quando arriveremo vicino, pregheremo insieme. Santo, io chiamo Santo Don Jerzy, martire, o Beato Don Jerzy, intercedi per noi. Za chwilę, gdy odmówię modlitwę, podejdziemy razem, ucałujemy ten grób. Italia, Polska. I po tej modlitwie, jako prośba od wszystkich, święty, błogosławiony księże Jerzy, przyjdź nam z pomocą. Adesso la preghiera più vicino.
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Boże, źródło wszelkiego dobra, dziękujemy Ci, że w swojej miłości obdarzyłeś błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszkę godnością kapłaństwa. Posłałeś go, aby gorliwie głosił Twoje słowo. Szafował świętymi sakramentami, mężnie działał w Twoje imię i zawsze był blisko każdego człowieka, wzywając do przebaczenia, jedności i pokoju. Ty obdarzyłeś go łaską męczeństwa, przez co upodobnił się do Chrystusa na drodze krzyżowej. Uwielbiamy i dziękujemy Ci, Panie, za ten wielki dar dla Kościoła, szczególnie za to, że uczyniłeś go pośrednikiem w rozdawnictwie łask. W swoim nieskończonym miłosierdziu racz zaliczyć go w poczet świętych, a nam i mnie za jego wstawiennictwem udziel łaski. I teraz prosimy o tę łaskę, każdy z nas. O którą z ufnością prosimy Cię, błogosławiony księże Jerzy, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. A teraz jeszcze w języku włoskim. O Dio, fonte di ogni bene, ti ringraziamo che nel tuo amore hai donato a noi Beato Don Jerzy Popiełuszko, che l'hai voluto come tuo servo nella dignità sacerdotale. L'hai mandato come, diciamo, discepolo della tua parola, di portare sacramenti agli altri, di portare il tuo nome a tutti, di lodare la tua presenza, chiedendo a tutti per il perdono, per unità e per la pace. O Signore, tu ci hai dato la grazia a Lui del martirio e per questo così tanto si è assomigliato con te, Signore, <coughs> nella tua via crucis. Ti lodiamo e ti ringraziamo, Signore, per questo grande dono della Chiesa e per tutto che cosa, o Gesù, l'hai fatto per il mezzo della sua persona. E a te chiediamo per ogni grazia. In questo momento noi, chiedendo la tua misericordia, chiediamo che presto sia sull'altare come santo Don Jerzy, ma noi chiediamo la grazia per sua intercessione. In questo momento chiediamo ciascuno quella grazia.
Con fiducia a Te preghiamo per Cristo nostro Signore. Amen. Moi drodzy, i teraz zakończę jeszcze. Niech to błogosławieństwo spocznie na każdym z Was. Niech błogosławieństwo dotyka serc Waszych. Niech doda siły, umocni. Panie Jezu, przyjdź nam z pomocą. E questa benedizione che sia ora per tutti voi, in Italia, tutta l'Italia, Signore, difendila da ogni male, ogni famiglia. E quella benedizione che scende su di voi, o Beato Don Jerzy, intercedi ora per noi. O błogosławiony księże Jerzy, wstaw się za nami. Il Signore sia con voi.
E con il tuo spirito.
Pan z wami i z duchem Twoim. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Niech was błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Amen. Adesso baciamo la tomba, venite dietro me. Teraz ucałujemy jeszcze grób.